Antoine de Saint Exupery. Mały Książę. 13. Czwarta planeta należała do biznesmena. Człowiek ten był tak zajęty, że nie podniósł nawet głowy, gdy Mały Książę się zjawił. Dzień dobry, powiedział Mały Książę. Pański papieros zgasł. 3 plus 2 równa się 5. 5 plus 7 równa się 12. 12 plus 3 równa się 15. Dzień dobry. 15 plus 7 22. 22 plus 6 28. Nie mam czasu zapalić go. 26 plus 5 równa się 31. Uf, więc to się równa 501 622 731. 500 milionów czego? Co? Ciągle jeszcze tu jesteś? 501 milionów już nie wiem czego. Mam tyle pracy. Jestem człowiekiem poważnym. Nie bawię się w głupstwa. 2 plus 5 równa się 7. 500 milionów czego? Powtórzył Mały Książę, który nigdy w życiu nie rezygnował z odpowiedzi na pytanie, jakie raz zadał. Biznesmen podniósł głowę. Mieszkam od 54 lat na tej planecie i tylko 3 razy mi przeszkadzano. Pierwszy raz przeszkodził mi przed 22 laty chrabąszcz, który spadł. Bóg raczy wiedzieć skąd. Narobił straszliwego hałasu i pomyliłem się 4 razy w jednym rachunku. Drugi raz, przed 11 laty, przeszkodził mi atak reumatyzmu. Następstwo braku ruchu. Nie mam czasu na spacery. Jestem poważnym człowiekiem. Trzeci raz, oto on. Mówiłem przecież 501 milionów. Milionów czego? Biznesmen zrozumiał, że nie ma żadnej nadziei na spokój. Miliony tych małych przedmiotów, które się czasem widzi na niebie. Much? Gdzie tam? Małe przedmioty, które się złocą. Pszczół? Gdzież tam? Małe, lśniące przedmioty, które zsyłają leniuchom marzenia. Ale ja jestem poważnym człowiekiem. Nie mam czasu na marzenia. A, gwiazdy? Właśnie to. Gwiazdy. A co ty robisz z 500 milionami gwiazd? 501 622 731. Jestem poważny, jestem dokładny. A co ty robisz z tymi gwiazdami? Co ja z nimi robię? Tak. Nic. Posiadam je. Posiadasz gwiazdy? Tak. Ale widziałem już króla, który... Królowie nie posiadają. Oni panują. To zupełnie co innego. Co ci z tego, że posiadasz gwiazdy? To mi daje bogactwo. A co ci z tego, że jesteś bogaty? Mogę kupić inne gwiazdy, o ile ktoś znów jakąś odkryje.
Ten, powiedział sobie mały książę, rozumuje tak, jak mój pijak. Jednakże dalej zadawał pytania. Jak można posiadać gwiazdy? Do kogo one należą? Odciął się zgryźliwie biznesmen. Nie wiem. Do nikogo. Więc należą do mnie, ponieważ ja pierwszy pomyślałem o tym. To wystarczy? Oczywiście. Jeżeli znajdziesz diament, który nie należy do nikogo, wówczas jest twój. Jeżeli znajdziesz wyspę, która nie należy do nikogo, jest twoja. Gdy masz pierwszy jakąś myśl, patentujesz ją i jest twoja. A do mnie należą gwiazdy, ponieważ nikt przede mną nie wpadł na pomysł, że można je posiadać. To prawda, powiedział mały książę. A co ty z nimi robisz? Zarządzam nimi. Liczę je i przeliczam, odparł biznesmen. To trudne, ale jestem poważnym człowiekiem. Małego księcia ta odpowiedź nie zadowoliła. Jak posiadam szal, mogę go założyć na szyję i zabrać ze sobą. Jeżeli posiadam kwiat, mogę go zerwać i zabrać ze sobą. Ale ty nie możesz zabrać gwiazd. Nie, ale mogę je umieścić w banku. Co to znaczy? To znaczy, że zapisuję na kawałku papieru liczbę moich gwiazd, następnie zamykam ten papierek w szufladzie na klucz. I to wszystko? To wystarczy. Zabawne, pomyślał mały książę. To dość poetyczne, ale nie bardzo poważne. Mały książę miał o poważnych rzeczach zupełnie inne pojęcie niż dorośli. Mam, powiedział, jeszcze kwiat, który podlewam codziennie. Posiadam 3 wulkany, które czyszczę co tydzień. O tak, czyszczę ten wygasły wulkan także. Nigdy nic nie wiadomo. To, że je posiadam, jest pożyteczne dla mego kwiatu i pożyteczne dla moich wulkanów. Ale ty nie jesteś pożyteczny dla gwiazd. Biznesmen otworzył usta, ale nie znalazł odpowiedzi. Dorośli są rzeczywiście zdumiewający, rzekł do siebie mały książę, wyruszając w podróż.